Pierwszy zwiastun rozgrywki The Outer Worlds 2 wywołał ogromne poruszenie, odsuwając w cień to Starfield Bethesdy. Trailer zaprezentowany podczas The Game Awards przykuł uwagę widzów w sposób, w jaki nie udało się to Starfield. Nie oznacza to, że Starfield jest złą grą, ale zwiastun The Outer Worlds 2 sugeruje, że jego uniwersum jest bardziej intrygujące. Nie bez znaczenia jest fakt, że Obsidian Entertainment, jako twórca sequela, miał więcej czasu na dopracowanie gry. Światy w The Outer Worlds nie były tak otwarte jak w innych grach, lecz urzekały pięknem i życiem, oferując wiele zadań, wyborów i przeciwników do pokonania. Mimo że Starfield ma ponad 1500 planet, tylko nieliczne są warte odwiedzenia. Zwiastun The Outer Worlds 2 wskazuje, że gra będzie dwukrotnie większa od oryginału, a Obsidian zadba o to, by każda planeta miała znaczenie. Bezczelnie zwariowany zwiastun obiecuje grę, która zaoferuje wszystko, co powinno było być w pierwszej części. Nie zabraknie wybuchów, broni, potworów, a kolorystyka nawiązuje do filmu Planeta Zakazana. Tak jak w poprzedniej części, dostępna będzie opcja skradania. Mimo że Obsidian należy do Microsoftu, The Outer Worlds 2 trafi również na PlayStation 5 obok wersji na PC i Xbox Series XS. Niestety brak konkretnej daty premiery, jedynie okno na rok 2025. W międzyczasie, jeśli nie graliście w oryginał, The Outer Worlds jest przecenione na Xbox, a Board Approved Bundle jest w promocji na PS4.